Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym nowym dniu. Dniu szarym i ponurym. Wczoraj świeciło słonko, była piękna pogoda, a dziś na niebie wiszą chmury. Od czasu do czasu kropi deszczyk, jest bardzo zimno. Pogoda odzwierciedla, moi drodzy, nasze życie. Jest obrazem życia każdego człowieka, bo przecież każdy z nas doświadcza i tych chwil słonecznych, radosnych, ale też tych chwil trudu, zmagania się z jakimiś przeciwnościami, chwil, kiedy wiatr wieje nam w oczy. I moi drodzy, myślę, że nikt z nas nie lubi tych trudnych chwil, tych ponurych dni w życiu. Nikt z nas nie lubi, jak mu wieje wiatr w oczy, jak sobie nie może poradzić z życiem, jak go to życie przygniata. Ale te chwile, moi drodzy, trudne, mogą być dla nas okazją do tego, aby sprawdzić, jakie jest nasze zaufanie do Boga. Tak, bo zaufanie do Boga sprawdzamy właśnie w chwilach trudnych. Nie wtedy, kiedy nam jest dobrze, tylko wtedy, kiedy nam jest źle. Dzisiaj będziemy sobie mówić o zaufaniu, bo o nim opowiada zarówno pierwsze czytanie, jak i Ewangelia. Zacznijmy od pierwszego czytania z księgi proroka Daniela. Posłuchajcie. Mężowie podbiegli gromadnie i znaleźli Daniela modlącego się i wzywającego Boga. Poszli więc i powiedzieli do króla w sprawie zakazu królewskiego. Czy nie kazałeś królu ogłosić dekretu, że ktokolwiek prosiłby w ciągu trzydziestu dni o coś jakiegokolwiek Boga lub człowieka poza tobą, ma być wrzucony do jaskini lwów? W odpowiedzi król rzekł: sprawę rozstrzygnięto według nienaruszalnego prawa Medów i Persów. Na to odpowiedzieli, zwracając się do króla: Daniel, ów mąż spośród uprowadzonych z Judy, nie liczy się z tobą, królu, ani z zakazem wydanym przez ciebie. Trzy razy dziennie odmawia swoje modlitwy. Gdy król usłyszał te słowa, ogarnął go smutek. Postanowił uratować Daniela i aż do zachodu słońca usiłował znaleźć sposób, by go ocalić. Lecz ludzie ci pośpieszyli gromadnie do króla, mówiąc: wiedz, królu, że zgodnie z prawem Medów i Persów żaden zakaz ani dekret wydany przez króla nie może być odwołany. Wtedy król wydał rozkaz, by sprowadzono Daniela i wrzucono do jaskini lwów. Król zwrócił się do Daniela i rzekł: Twój Bóg, któremu tak wytrwale służysz, uratuje cię.
Przyniesiono kamień i umieszczono w otworze jaskini lwów. Król opieczętował go swoją pieczęcią i pieczęcią swych możnowładców, aby nic nie uległo zmianie w sprawie Daniela. Następnie król odszedł do swego pałacu i pościł przez całą noc. Nie kazał wprowadzać do siebie nałożnic, a sen uleciał od niego. Król wstał o świcie i udał się śpiesznie do jaskini lwów. Gdy był blisko jaskini, zawołał do Daniela głosem pełnym bólu. Danielu, sługo Boga żywego, czy Bóg, któremu służysz tak wytrwale, mógł cię wybawić od lwów? Wtedy Daniel odpowiedział królowi: Królu, żyj wiecznie, mój Bóg posłał swego anioła i on zamknął paszczę lwom. Nie wyrządziły mi one krzywdy, ponieważ on uznał mnie za niewinnego, a także wobec ciebie nie uczyniłem nic złego. Uradował się z tego król i rozkazał wydobyć Daniela z jaskini lwów. Nie znaleziono na nim żadnej rany, bo zaufał swemu Bogu. Na rozkaz króla przyprowadzono mężów, którzy oskarżyli Daniela i wrzucono do jaskini lwów ich samych, ich dzieci i żony. Nim jeszcze spadli na dno jaskini, pochwyciły ich lwy i zmiażdżyły ich kości. Król Dariusz napisał do wszystkich narodów, ludów i języków, jakie są na całej ziemi. Pełni pokoju wam życzę. Wydaję niniejszy dekret, by na całym obszarze mojego królestwa odczuwano lęk i drżenie przed Bogiem Daniela, bo on jest Bogiem żywym i trwa na wieki. On ratuje i uwalnia, dokonuje znaków i cudów na niebie i na ziemi. On uratował Daniela z mocy lwów. Przepiękne jest to czytanie. Przepiękne, bo ukazuje zaufanie do Boga. Zaufanie, którym darzył Boga Daniel, ale także którym darzył nieznanego sobie Boga król Dariusz. Ukazuje moc zaufania. Moc zaufania, które pokładamy w Bogu. Zaufania, które zaczyna się tak naprawdę w momencie trudności. Bo słuchajcie, mówić Jezu, ufam Tobie w momencie, kiedy jest mi łatwo, kiedy życie toczy się tak jakby po mojej myśli, to nie jest żaden problem. Wielu z nas na pewno ma w domach obrazy Jezusa Miłosiernego. My także mamy taki obraz w sypialni. Jezu, ufam Tobie.
Łatwo jest mówić: Jezu, ufam Tobie, Jezu, jesteś moim Panem, Jezu, składam moje życie w Twoich rękach, kiedy jest nam miło i przyjemnie w życiu. Ale moi drodzy, kiedy jest nam miło i przyjemnie, to tak naprawdę nie wiemy, czy ufamy Bogu. Nie wiemy, czy my ufamy Bogu, czy po prostu to są jakieś takie słowa, których sobie może życzymy. Nie wiemy, czy to są słowa pełne prawdy. Czy tak naprawdę jest, moi drodzy, że my ufamy Bogu. Zaufanie możemy sprawdzić dopiero w chwilach próby. Wtedy się okazuje, czy my ufamy Bogu. Czy ta modlitwa Jezu, ufam Tobie jest modlitwą takiego oddania siebie w ręce Boga, takiego całkowitego zawierzenia swojego życia w ręce Boga. Zobaczcie, co zrobił Daniel. Daniel nie przestraszył się dekretu królewskiego, który zakazywał prosić przez trzydzieści dni jakiegokolwiek Boga o coś, jakiegokolwiek człowieka, poza królem, królem Dariuszem. I ten, kto sprzeciwiłby się temu dekretowi, nie byłby posłuszny temu nakazowi królewskiemu, miał być wrzucony do jaskini lwów. Pomimo tej groźby utraty życia, Daniel nie przestawał być wierny Bogu. Modlił się nadal. Zobaczcie, on miał nad sobą bardzo konkretne niebezpieczeństwo. Nad nim wisiało bardzo konkretne zagrożenie. Jeżeli będziesz się modlił, będziesz prosił Boga o coś, to możesz zginąć, możesz być wrzucony do jaskini lwów. On pomimo tego zagrożenia modli się do Boga, jest wierny Bogu, czyli ufa, że to życie jego złożone jest w rękach Boga i że Bóg to życie ma w opiece swojej i że nawet jeśli przyjdzie mu zginąć, to i tak on będzie dalej w tych dłoniach Bożych ukryty. Zobaczcie, Daniel ufa Bogu w obliczu tak poważnego zagrożenia. Ufa Bogu, chociaż sprzeciwiają się mu możnowładcy. To oni przecież podsunęli królowi Dariuszowi taki pomysł, aby podpisał dekret, bo uwzięli się na Daniela. Pewnie byli zazdrośni o to, że król obdarzał go szczególnymi względami. Nad Danielem wisi ryzyko, moi drodzy, śmierci, wisi ta nienawiść ludzka, ta zazdrość ludzka, a on oddaje to swoje życie Bogu, on trwa w Bogu, on ufa Bogu. On naprawdę ufa Bogu. Ufa Bogu nawet wtedy, kiedy zostaje wrzucony do jaskini lwów, moi drodzy.
Ufa Bogu i ten Bóg przychodzi mu z pomocą. Moi drodzy, piękne jest także zaufanie Dariusza do Boga Daniela, do Boga Jahwe. Król Dariusz nie ma wzmianki o tym, jaką wiarę wyznawał, natomiast no, z tego, co tutaj wynika, no nie był wyznawcą jedynego Boga, z tego, co tutaj możemy odczytać, jeżeli podpisał taki dekret. Ale zobaczcie, że w nim na skutek tego zachowania Daniela, na skutek jego wierności Bogu, także rodzi się wiara w Boga. Popatrzcie, jakie to jest piękne, że zaufanie jednego człowieka do Boga może wzbudzić wiarę i zaufanie do Boga u drugiego człowieka. Król zwrócił się do Daniela i rzekł: Twój Bóg, któremu tak wytrwale służysz, uratuje cię. Zobaczcie, ten Dariusz ufa, że Bóg uratuje Daniela. Bóg, któremu tak wytrwale służysz. To jest niemożliwe, żeby Bóg, któremu tak wytrwale służysz, którego tak bardzo kochasz, nie uratował ciebie. To by było coś dziwnego. Jak mógłby ojciec nie uratować swojego dziecka, które jest w jakimś zagrożeniu, którego życie jest zagrożone? Jak mógłby ojciec nie uratować dziecka? Moi drodzy, bardzo ważne jest, żebyśmy naprawdę ufali Bogu, żebyśmy ufali Bogu zawsze, w każdej sytuacji naszego życia, bo to jest tylko prawdziwe zaufanie. Nie zaufanie wtedy, kiedy w miarę idzie dobrze. To nie jest prawdziwe zaufanie jeszcze. Prawdziwe zaufanie jest wtedy, kiedy zapada ciemność, kiedy cię wrzucają do jaskini lwów, a ty dalej wierzysz, że Bóg cię jest w stanie uratować z tej jaskini lwów, że Bóg może uczynić wszystko i że Bóg uczyni to, co jest dla ciebie najlepsze. Ty wołasz do Boga, ty prosisz Boga, ale jednocześnie wierzysz, że On zrobi to, co jest dla ciebie najlepsze. To jest, moi drodzy, zaufanie. To jest taka postawa takiej stałości względem Boga. Boże, ja Ci ufam pomimo wszystko. Boże, ja wierzę, że Ty mi pomożesz, że Ty jesteś po mojej stronie. Pomimo wszystko, nawet jak mi się będą waliły na głowę niebiosa, nawet jak będzie się ziemia trzęsła, ja wiem, że Ty mnie uratujesz. To jest, moi drodzy, zaufanie. To jest prawdziwe zaufanie. Ja, moi drodzy, sobie to ciągle uświadamiam. I ja bym też chciała, żeby Pan Bóg rozwiązał mi w życiu wiele spraw, żeby mi wiele rzeczy pokazał jeszcze, żeby mnie poprowadził tak bardziej może konkretnie. Ale przyjmuję to, co jest, ufając, że jeśli zanoszę do Boga modlitwy, jeśli powierzam Mu swoje życie, to On na pewno słyszał te moje modlitwy. Żadna modlitwa, którą ja szczerze zanoszę do Boga, nie jest przez Boga nieusłyszana. Żadna modlitwa. I musimy sobie o tym przypominać, że jeśli wypłakujemy się Bogu w ramię, to On to słyszy. Jeśli Go o coś prosimy, On to słyszy. Jeśli mamy o coś żal, to On to słyszy. On to wszystko słyszy i On to wszystko przyjmuje. To do Niego dociera, tak jak dotarła modlitwa Daniela, tak jak dotarła modlitwa tego króla Dariusza. Zobaczcie, on pościł, nie kazał wprowadzać do siebie nałożnic. Wstał o świcie i udał się pospiesznie do jaskini lwów, wierząc, że odnajdzie tam żywego Daniela. Wierzył w to, bo oddał też tą jego sprawę Bogu, tak jak umiał. Oddał tą sprawę Bogu, którego może nie znał jeszcze wtedy. Kochani, Bóg posłał do jaskini lwów anioła i ten anioł zamknął paszczę lwom. Bóg może zamknąć paszczę każdego nieszczęścia, każdej przeciwności, która chce nas pożreć. Może to zrobić. Może to zrobić, ale naprawdę potrzebuje naszego zaufania. Zaufanie to jest taka, wiecie, podstawa w relacji z Bogiem. Albo Mu ufam, to jest mój tata i ja Mu ufam, rzucam się w jego ramiona i po prostu wiem, że On mnie nie pozwoli skrzywdzić, albo jeszcze muszę się otworzyć w tej relacji bardziej na Ducha Świętego, bo jeszcze dużo zostawiam dla siebie, bo jeszcze za bardzo zamartwiam się o to moje życie. Ja wiem, że wiele osób ma naprawdę ciężkie życie, ja wiem, ale wiem także, jestem tego pewna, że Bóg jest z każdym człowiekiem, w każdej ciemności i przez każdą ciemność chce człowieka przeprowadzić. Wiem to.
Moi drodzy, jestem tego pewna, bo tego też w życiu doświadczam. Każde oddanie takie w szczerości Bogu swojej ciemności, swojej takiej małości, swojej nieporadności skutkuje tym, że serce napełnia się pokojem. Ja tak mam, moi drodzy. Takie szczere oddanie Bogu tego, co we mnie jest, powoduje to, że napełnia mnie pokój. Ale trzeba się modlić, trzeba ciągle trwać przy Bogu, aby to zaufanie nasze wzrastało, abyśmy się nie dali pożreć tym lwom, które się pojawiają w naszym życiu. A te lwy mogą z różnych kierunków na nas przychodzić. To mogą być lwy, które napuszczają na nas inni ludzie. To mogą być lwy, które przychodzą z naszej przeszłości, z naszych doświadczeń. To mogą być lwy, które są wypuszczone przez okoliczności, które się dzieją w tym świecie, w naszym sąsiedztwie. To mogą być różne lwy, to mogą być lwy niestety także naszych grzechów. I moi drodzy, my naprawdę mamy wpływ na to, czy te lwy zamkną paszczę, czy nie. Mamy wpływ na to. Jeżeli szczerze oddajemy to wszystko Bogu, to Bóg zamknie paszczę tym lwom. I one nas nie skrzywdzą, one nie skrzywdzą naszego wnętrza, naszej miłości, zdolności do miłowania. To będzie nienaruszone, a to jest, moi drodzy, najważniejsze. I przyjdzie też światło, przyjdzie też radość, bo zawsze po burzy przychodzi słońce, zawsze jest tak i w życiu nie ma tylko ciemnych dni. Ale my nie możemy się skupiać na tej ciemności, moi drodzy. I o tym mówi nam dzisiejsza Ewangelia. Posłuchajcie jej słów. Są to słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: skoro ujrzycie Jeruzalem otoczone przez wojska, wtedy wiedzcie, że jego spustoszenie jest bliskie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Ci, którzy są w mieście, niech z niego uchodzą, a ci, co po wsiach, niech do niego nie wchodzą. Będzie to bowiem czas pomsty, aby spełniło się wszystko, co jest napisane. Biada brzemiennym i karmiącym w owe dni. Nastanie bowiem wielki ucisk na ziemi i gniew na ten naród. Jedni polegną od miecza, a drugich zapędzą w niewolę między wszystkie narody.
A Jeruzalem będzie deptany przez pogan, aż czasy pogan się wypełnią. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Moi drodzy, po raz kolejny mamy opis czasów ostatecznych, czasów trudnych, czasów jakiejś takiej grozy, kiedy wszystko się zmienia, kiedy się dzieją jakieś dziwne rzeczy, kiedy są wojny, jakieś przewroty, kiedy panuje strach, niepokój, kiedy są jakieś znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach. Ale moi drodzy, to przecież jest także obraz naszego życia. Życia, które może czasem jest takie właśnie jakby nastawał koniec świata. Jakby nam się wszystko waliło na głowę. Jakbyśmy byli w jakimś takim potrzasku. I zobaczcie, Chrystus mówi, gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Na końcu czasów nie mamy się bać tego, co nastanie, tego, co będzie się działo, tylko podnieść głowy, nabrać ducha i czekać na to odkupienie. Czekać na Chrystusa, który przychodzi z ratunkiem. I tak samo w tych naszych codziennych trudnościach, kiedy one nas tak próbują przygnieść, próbują skupić na sobie, to my mamy podnieść głowę i patrzeć na Chrystusa. I w Nim upatrywać naszego ratunku. Bo jeżeli my się skupimy na tych trudnościach, to polegniemy, moi drodzy. Polegniemy. Nasze życie naprawdę się rozsypie, stracimy nadzieję i staniemy się takimi nieszczęśliwymi osobami, takimi zranionymi, może mającymi pretensje do życia, do Boga. Nie skupiamy się na trudnościach, choćby one były najstraszniejsze, bo jest ktoś mocniejszy od tych trudności. Moi drodzy, ja tego nie mówię tak teoretycznie. Ja to staram się robić w życiu.
Różne mam chwile w życiu, tak jak każdy człowiek. Czasem płaczę przed Bogiem. Czasem wylewam naprawdę łzy przed Bogiem. Czasem nie potrafię sobie poradzić z niektórymi sytuacjami w moim życiu. Nie potrafię sobie czasem z czymś poradzić. I kiedy przychodzi mi taka pokusa, żeby tak maglować to, co mi się przydarza i to, jak mi jest trudno, to naprawdę zawsze wtedy doprowadzam się do porządku. I przypomina mi się to, co kiedyś usłyszałam, żeby spoglądać wtedy zawsze na Chrystusa. Nie wpatrywać się w siebie i to nie pielęgnować tych trudności, nie wznosić im pomników w życiu, tylko patrzeć na Chrystusa. Jesteś, Boże, przy mnie, jestem tego pewna. Jestem tego pewna. Moje życie jest w Twoich dłoniach. To nie oznacza, że ja teraz zostawiam wszystko i ja nic nie robię w życiu, tylko czekam, aż Bóg przyniesie mi ratunek. Nie, ja robię to, co ja mogę zrobić w danej sytuacji. To, co ja mogę zrobić, to ja robię. Ale zawsze z taką świadomością. Jest ktoś ponad tym. Ja robię tylko ten krok, który potrafię wykonać. Zawsze robię tylko to, co mogę zrobić. To, co przerasta moje siły, należy do Boga. I On to załatwi, jeżeli ja Mu ufam. Także, moi drodzy, to jest trudne, może co ja mówię dzisiaj, ale to jest możliwe do praktykowania w życiu. Nie skupiać się na trudnościach, nie skupiać się na ciemności. Miejcie, moi drodzy, przed oczami tego Daniela, który został wrzucony do jaskini lwów. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że ktoś was wrzuca do jaskini lwów, a wy wierzycie, że Bóg was uratuje, że wasze życie jest w Jego rękach i jeżeli On zechce zamknąć paszczę tym lwom, to On zamknie paszczę tym lwom. Moi drodzy, ja wielokrotnie wchodziłam w życiu w sytuacje, które mnie przerastały. Naprawdę, ja już chyba kiedyś o tym mówiłam, ale kiedy ja miałam stanąć przed na przykład siedemdziesięciu księżmi i opowiadać im o poradnictwie rodzinnym i tak troszeczkę ich, wiecie, zmotywować do tego, żeby wspierali to poradnictwo rodzinne w swoich parafiach, to mi naprawdę nie było łatwo. Wyobraźcie sobie, siedzi siedemdziesięciu księży, uczeni, wiadomo, mądrzy ludzie na poziomie, którzy, no, wiedzą, co robią.
I przychodzi jakaś młoda dziewczyna, no bo ja wtedy miałam, moi drodzy, <laughs> ile ja miałam? dwadzieścia sześć lat, która chce ich trochę tak naprostować, żeby zwrócili swój wzrok także na poradnictwo rodzinne i na te osoby, które pracują w tym poradnictwie rodzinnym. Może nie było to wejście do jaskini lwów, o nie, bo bym obraziła tych księży, moi drodzy, bo wielu z nich to byli bardzo sympatyczni księża. Ale wejście tam dla takiej młodej kobiety, stanięcie przed tyloma osobami, to było coś, co mnie przerastało. Ale moi drodzy, ja zawsze, zawsze w takie sytuacje wchodziłam z zaufaniem do Boga. Zawsze, wielokrotnie stawałam przed ludźmi naprawdę różnymi, którzy wiedziałam, że mają też inne poglądy niż ja. Wielokrotnie stawałam przed takimi ludźmi i do tej pory też staję, bo jak spotykam się z narzeczonymi, no to, to są różni ludzie przecież. To nie są osoby, które, tak wiecie, gładko i łatwo przyjmują naukę Kościoła. Ale ja tam zawsze idę z taką pewnością, że Bóg jest ze mną i cokolwiek by się tam stało, jakkolwiek by ci ludzie mnie ocenili, to, to nic mi się nie stanie przecież. Bóg jest ze mną. Jemu zawierzam sprawę i idę, i działam. Także, moi drodzy, życzę Wam dzisiaj tego, żebyście zasmakowali, czym jest zaufanie do Boga. I sobie także życzę tego, moi drodzy, żebym w tym zaufaniu wzrastała, bo myślę, że zaufanie to jest coś, co ciągle się rozwija w nas i co nam pomaga też rozwijać Duch Święty, co jest też darem Ducha Świętego, ale jednocześnie, moi drodzy, owocem współpracy z tym Duchem. Duch Święty nie załatwi nam zaufania bez naszej współpracy. My musimy robić te kroki zaufania, takie drobne kroki, takie, na jakie nas stać, ale robić je, po prostu je robić, moi drodzy. Pamiętając, że ufamy Bogu, który jest Bogiem żywym i trwa na wieki. Jest tym, który ratuje i uwalnia, dokonuje znaków i cudów na niebie i na ziemi, jak powiedział w dzisiejszym pierwszym czytaniu król Dariusz. No nic, będę na dzisiaj już kończyć, bo troszeczkę się chyba za bardzo rozkręciłam. Podzielę się z Wami jeszcze moim dzisiejszym wierszem. Zaufanie. Zapadła noc. Nie widać choćby delikatnego przebłysku słońca. Świat wiruje, rozpada się.
To tutaj zaczyna się prawdziwe zaufanie. Tutaj jest miejsce, by przylgnąć do Ciebie, Boże, szepnąć lub krzyknąć. Wiem, że jesteś. Wiem, że z dołu zagłady wydobędziesz mnie. Przecież dobry ojciec nie zostawia dziecka w potrzebie. Podaje dłoń, gdy ono tonie, z życiem zmaga się. Dobry ojciec słyszy zawsze i wszystko. Otula miłością, udziela łaski swej. Więc czekam ze spokojem, trwam w pewności, że w swym sercu ukryłeś mnie. W nim mój pokój, moje pokrzepienie, w nim króluje najjaśniejszy dzień. Kochani, Bóg jest w stanie przeprowadzić nas przez każdą ciemną dolinę. Podajmy Mu swoje dłonie i niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Trzymajcie się cieplutko. Niech ten dzień będzie dla Was piękny i błogosławiony. Z Panem Bogiem. Pa!